Na jednym z naszych redakcyjnych kolegiów padło ostatnio dość gorzkie stwierdzenie, że teksty o ludobójstwie w Gazie, choć są pracochłonne, rzetelne, ważne, nie przyciągają takiej uwagi, jak powinny. Co tu jeszcze właściwie można napisać, żeby wstrząsnąć ludźmi? Ile razy trzeba nazwać zbrodnię zbrodnią, żeby ona się skończyła? Bo prawda jest taka, że wpływ małej lewicowej redakcji w Polsce na decyzję Netanjahu jest mniej więcej taki jak wpływ premiera Tuska na to, czy powiemy Izraelowi parę gorzkich słów. Ale kiedy Patrycja Wieczorkiewicz napisała tekst o sponsorowanych spotach izraelskiego rządu, które obwiniały O N Z o głodzenie Palestyńczyków, okazało się, że tej prymitywnej propagandy nie da się tak po prostu zignorować. Tekst miał bardzo duży zasięg i choć zasięgi nie są celem samym w sobie, pokazują, że sposób, w jaki opowiadamy historię, ma ogromne znaczenie. O tym właśnie pisze Peter Pomerantsev w swojej nowej książce Propagandysta, który przechytrzył Hitlera. Książkę tę wydaliśmy w Krytyce. Opowiada ona o Seftonie Delmerze, brytyjskim mistrzu wojny informacyjnej. Delmer puszczał w eter audycje dla niemieckich żołnierzy, które brzmiały jak hitlerowskie rozgłośnie, ale przekazywały treści zgodne z linią aliantów. Czyli totalitarna propaganda przeciwko totalitarnej propagandzie. Pomerantsev mówi wręcz, że Delmer robił coś ciekawszego niż dzisiejsza Rosja, bo używał trików nazistów przeciwko nim samym. Czy to mogłoby zadziałać na Putina albo na Netanjahu? Może. Ale jest tutaj pewien haczyk. Propaganda, nawet w słusznej sprawie, wciąż pozostaje propagandą. I tu wchodzi George Monbiot, który pyta, a co, jeśli zamiast poważnych tekstów spróbujemy czegoś zupełnie innego, na przykład humoru? Brzmi ryzykownie, bo Monbiot analizuje przypadki skrajnej prawicy, która właśnie humorem normalizuje przemoc. Weźmy przykład Lewisa Schaffera, który w G B News żartował o rozstrzeliwaniu osób z niepełnosprawnościami. To nie jest tylko kontrowersyjny stand-up, to test tego, czy będziemy się bronić, kiedy przemoc podaje się w sosie ironii. Monbiot twierdzi, że tacy publicystyczni klauni czasem mówią więcej o prawdziwych poglądach establishmentu niż wszystkie poważne wstępniaki Guardiana i innych poważnych pism. Rozmiękczają naszą reakcję na faszyzm. Wyobraźcie sobie, że taki żart pojawia się na przykład w Guardianie albo u nas. Ktoś na pewno by wtedy stracił pracę. I właśnie dlatego o ludzkiej krzywdzie piszemy na poważnie, bo faszyzm nie jest żartem, a realnym zagrożeniem. Do tego czasu nie ma beki z faszyzmu, jest analiza, demaskowanie i opowiadanie historii tak, żeby nikt nigdy nie mógł powiedzieć nie wiedziałem. Dzięki, że nas wspieracie.